Jest z nami Hermes Soares, trener Unii Swarzędz. Witam, trenerze, gratuluję zwycięstwa odniesionego na trudnym terenie, na którym nikt nie wygrał od no, blisko roku.
Witam, no, dziękuję. No ogólne, no, wiedzieliśmy, że to jest zespół mocny u siebie. Zdaliśmy sobie sprawę. Zmieniliśmy trochę strategię do tej dzisiejszej gry. Byliśmy bardzo dobrze zorganizowani, szczególnie w obronie i przez to nie dopuściliśmy do sytuacji 100% przeciwnika. A z kolei mieliśmy sporo sytuacji po odbiorze piłki, szczególnie pierwsza połowa, gdzie się skończyło 2-0 i jeszcze oprócz dwie sytuacje, które mogliśmy też lepiej to dokończyć.
Z boku wyglądało to tak, jakbyście zneutralizowali wszystkie dobre punkty Wdy i czy ma trener podobne wrażenie, że te wszystkie mocne strony udało się dzisiaj wyeliminować i dzięki temu wynik jest taki, jaki jest?
Tak. Nie tylko to, też potrafiliśmy wykorzystać też nasza mocna strona, nie tylko utrzymanie piłki, ale mamy też szybkich zawodników i dobrze zawodnicy szkolone w środku i więc wykorzystaliśmy też podbiorze piłki, byliśmy bardzo groźni od początku meczu i stworzyliśmy naprawdę sporo sytuacji na tle przeciwnika.
No, czy po tym początku sezonu dzisiejsze zwycięstwo jest takim jakby złapaniem oddechu, bo no doskonale zdajemy sobie, ja i trener, sprawę, że początek sezonu nie był taki, jak sobie wymarzyliście. 2 punkty w 3 meczach, dzisiaj pierwsze zwycięstwo, no i myślę, że nieco otuchy, nieco tlenu też mogło wam dać w kontekście kolejnych meczów.
Na pewno każdy z nas wiedział, że 3 punkty dzisiaj byłby dla nas bardzo potrzebnie, bo zdaliśmy sobie sprawę, jak wygląda tabela na dzień dzisiejszy przed meczem. To też nie znaczy, że pierwsze trzy kolejki nie zasłużyliśmy na wygranie, wręcz przeciwnik. No ale liczy się punkty i dzisiaj najważniejsze też były punkty, które nam brakowało w poprzednich meczach.
Tyle trener Hermes Soares po meczu Wda Świecie Unia Swarzędz. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Z nami Michał Grobelny, zawodnik Unii Swarzędz. Witam Cię bardzo serdecznie i gratuluję zwycięstwa.
Witam, dziękuję bardzo.
No, zwycięstwa myślę, że w pełni zasłużonego. Dzisiaj byliście drużyną lepszą i myślę, że tak po prostu wypunktowaliście dzisiaj w D.
Zgodzę się w 100%. Myślę, że w pełni zasłużone zwycięstwo. Myślę, że przebieg meczu w pełni kontrolowaliśmy. Tak naprawdę nie dopuściliśmy Wdy do żadnej sytuacji bramkowej. Udało nam się 3 bramki strzelić, były również jakieś inne sytuacje bramkowe. Natomiast zdawaliśmy sobie też sprawę, do jakiego przeciwnika przyjeżdżamy. Wiedzieliśmy, że u siebie w lidze nie przegrał od blisko roku. Także byliśmy przygotowani na ciężki mecz. Natomiast w naszej sytuacji bardzo potrzebowaliśmy 3 punktów, żeby troszkę się odbić i piąć się w górę tabeli.
Co było dzisiaj kluczowe do odniesienia zwycięstwa, bo z boku można było zauważyć, że częściej wygrywaliście pojedynki, że częściej było tak, że uprzedzaliście zawodników, gdy wypychaliście ich spod pola karnego. Co było takim właśnie najważniejszym elementem, który przesądził dzisiaj o waszym zwycięstwie?
Myślę, że bardzo dobra organizacja w grze defensywnej, ale też w fazach przejściowych do ataku. Można powiedzieć, że w pierwszej połowie gdzieś tam wypunktowaliśmy zespół gospodarzy. I myślę, że przede wszystkim dobra organizacja jako całość.
No właśnie wspomniałeś też we wcześniejszym pytaniu o tym, że te punkty były wam bardzo potrzebne. Jest to wasze pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. No i właśnie, jak jest ono istotne, no bo no doskonale wiemy, że początek sezonu nie był dla was najlepszy i na pewno nieco inaczej sobie wyobrażaliście te pierwsze mecze.
Tak, zgadza się. Na pewno nie spodziewaliśmy się tego, że będziemy mieć po 3 kolejkach tylko 2 punkty. Natomiast nie chcemy wracać już pamięcią do tych meczów. Wyciągnęliśmy z nich wnioski. Myślę, że dzisiaj to pokazaliśmy. Szkoda straconych punktów na początku sezonu, ale tak jak powiedziałem, bardzo cieszą dzisiejsze 3 punkty i myślę, że to będzie takie przełamanie i taki dodatkowy bodziec w postaci kolejnych zwycięstw.
Tyle Michał Grobelny po meczu w Wda Świecie Unia Swarzędz. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Z nami Jakub Nawrocki po meczu w Wda Świecie Unia Swarzędz. Witam cię, Kuba, bardzo serdecznie.
Witam.
No i sam przyznasz, że chyba po takim meczu ciężko cokolwiek powiedzieć. Pierwsza porażka od blisko roku przy Sienkiewicza, no i niestety wynik myślę, że też mówi sam za siebie.
Tak jak powiedziałeś, ciężko coś powiedzieć po przegranym meczu. Rok bez porażki na Sienkiewicza, no niestety przyszedł ten czas, gdzie przegraliśmy. No w poniedziałek przychodzimy do szatni, trzeba sobie powiedzieć parę słów o tym meczu, przeanalizować wszystkie błędy, jak straciliśmy bramkę, żeby co wyeliminować w następnym meczu i no musimy się podnieść, to nie ma innej opcji.
Czy był to twoim zdaniem taki mecz, gdzie dosłownie nic nie wychodziło, że moglibyście grać jeszcze z godzinę, dwie, a i tak by nic nie wpadło, bo przynajmniej z tylu sytuacji, które dzisiaj zostały stworzone i niewykorzystane, no to można było takie wrażenie odnieść.
No, każdy musi sobie zadać pytanie, czy daliśmy z siebie 100%, tak? No, straciliśmy dwie bramki tak naprawdę po swoich błędach. Mieliśmy swoją sytuację, nie wiem, w której na początku meczu mogliśmy obejść na prowadzenie. Niestety oni wyszli i no coś się posypało. No, na pewno mogliśmy więcej zrobić, jakby, ale to, co powiedziałem, no każdy musi sobie zadać pytanie, czy daliśmy z siebie 100% i grać dalej, tak?
Teraz można powiedzieć ciężki tydzień pod kątem fizycznym, dwa mecze w ciągu tygodnia, najpierw wyjazd do Stargardu, potem mecz z Kartuzją. Ważne będzie rozdysponowanie tymi siłami w ciągu najbliższego tygodnia?
To na pewno, ale te sprawy to już jest zadanie sztabu, oni dokładnie wiedzą, kto jakie ma siły, kto ile może grać. My na pewno w środę, tak jak w sobotę, będziemy mieli dwa mecze teraz w tym tygodniu. W każdym naszym meczu jest cel 3 punkty i jedziemy do Stargardu po 3 punkty, tak?
No i tego ci, Kuba, życzę, tych 3 punktów w Stargardzie. Tyle Jakub Nawrocki po meczu w Wda Świecie Unia Swarzędz. Z nami trener Krzysztof Urtnowski po meczu w Wda Świecie Unia Swarzędz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam.
Na pewno chcielibyśmy, żeby w troszeczkę innych nastrojach rozmawiać o setnym meczu trenera w roli szkoleniowca świeckiej Wdy. No niestety wynik jest jaki jest, no i właśnie co sprawiło, że dzisiejszy mecz nie potoczył się tak, jak byśmy tego chcieli?
Chcieliśmy zagrać odważnie. Po meczu pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to może byliśmy zbyt odważni, bo przegrywając 3-0 i mając jeszcze tyle sytuacji bramkowych, mówię o przeciwniku, no to na pewno tutaj pierwsza myśl jest taka, że może troszeczkę ten plan był zbyt odważny, aczkolwiek i nasza dyspozycja i też te trzy pierwsze kolejki w wykonaniu Swarzędza tak naprawdę no, zmusiły, albo inaczej nie dały nam tak naprawdę innego pola manewru. My chcieliśmy tutaj u siebie wyjść wysoko, zagrać dobry mecz, wygrać tak jak przez ostatni rok to robiliśmy i dopisać 3 punkty. A niestety i obraz meczu, i wynik tym bardziej no, nie jest zadowalający, mówiąc lekko i tak szybko.
No właśnie, czy ta porażka nie boli tym bardziej, że kończy się dzisiaj ta prawie trwająca prawie rok seria bez porażki przy Sienkiewicza 18 w meczu ligowym, że właśnie w taki sposób po porażce 0-3 ta seria została przerwana?
No oczywiście, odkąd jestem trenerem, tak jak powiedziałeś tutaj we Wdzie 100 meczów, to ten wynik 3-0 jest wynikiem takim dla nas najwyższym wymiarem kary, bo już dwukrotnie przegrywaliśmy 3 bramkami. Dzisiaj w ten, powiedzmy, jubileuszowy mecz też przegrywamy 3 bramkami i no jest to na pewno bardzo Bardzo bolesne. Co do gry, gdzieś tam na szybko mówiąc i szybko gdzieś tam analizując, na pewno pierwsza połowa i sposób, w jaki straciliśmy bramki, no nie jest to tak naprawdę dla nas usprawiedliwienie, aczkolwiek no ciężko z tak jakościowym zespołem będzie się goniło wynik, jeśli tracimy bramkę po raz kolejny po stałym fragmencie gry w bronieniu, no a drugą bramkę po naszym stałym fragmencie gry, więc taki bardzo łatwy sposób jak na tak jakościowy zespół. A gdybyśmy stracili te bramki po budowaniu czy po fazie przejściowej, którą mieli bardzo dzisiaj groźną ten zespół, to tutaj pewnie troszeczkę inny był obraz, a mówię, na tyle sytuacji my te bramki w zbyt łatwy sposób po prostu oddaliśmy dzisiaj.
Przed Wdą teraz intensywny tydzień, najpierw wyjazd do Stargardu, następnie spotkanie z Kartuzją. Jak istotne będzie rozdysponowanie logistyczne i też siłowe pod kątem wytrzymałości zawodników względem właśnie tych dwóch meczów rozegranych w tygodniu?
No tutaj pomyśleliśmy długofalowo i wyszliśmy już naprzód, że tak powiem, z tym planem w tym mikrocyklu, więc nie braliśmy pod uwagę tylko od następnych dwóch meczów, tylko już ten mecz z Swarzędzem i tydzień poprzedzający ten mecz był brany pod uwagę pod kątem całej logistyki tych 14 dni, a nie 7, bo myśląc tylko o tych 7 najbliższych dniach, to troszeczkę mało czasu dla naszego zespołu, który wiadomo, że tutaj to nasze funkcjonowanie musi być łączone z obowiązkami zawodników i gdzieś tam z tymi dojezdnymi chłopakami, więc tutaj no, wzięliśmy to pod uwagę, trenujemy już gdzieś tam z myślą o dwóch najbliższych meczach, tak żeby to wszystko dobrze rozplanować, to samo logistycznie. No i wierzę, że bardzo dobra reakcja z takim pozytywną złością będzie widoczna już w środę.
Ja także w to wierzę i tego trenerowi życzę. Jeszcze raz serdecznie gratuluję osiągnięcia 100 meczów w barwach Wdy. Tyle trener Krzysztof Urtnowski po meczu w Wda Świecie Unia Swarzędz.